Cześć wszystkim, z tej strony Marcin z firmy U S A Import. Jesteśmy dzisiaj na wsi, w naturalnym środowisku tego oto potworka, tak, Dodge'a Ram pięć i siedem Hemi. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć historię tego samochodu, a jest bardzo ciekawa, tak, także warto, warto ją opowiedzieć. Opowiem Wam o zakupie tego samochodu, o naprawie tego auta, no i opiszę Wam w skrócie ten samochód, jak, jak mi się nim jeździ, dlatego że niechcący zostałem jego posiadaczem. Otóż jakiś czas temu zgłosiła się do nas klientka zainteresowana zakupem takiego samochodu. Chciała go kupić na firmę. Miała zresztą wcześniej podobny samochód, tylko ze starszego rocznika, który miała niebawem sprzedać, dlatego że znaleźli się już kupcy na ten samochodzik. No i chciała u nas wylicytować, ten, wylicytować to auto. Auto kupiliśmy w Kup Teraz, z tego co pamiętam to chyba w, w Teksasie. Kupiliśmy w Buy Now, tak, pani wcześniej wpłaciła do nas kaucję. I słuchajcie, powiedziała, że za auto zapłaci po weekendzie, dlatego że już ma kupca na swój samochodzik. Zgłosili się jacyś klienci z zagranicy, którzy nawet wpłacili już zaliczkę, tak, i mają w weekend przyjechać, odebrać ten samochód. My od razu po weekendzie zapłaciliśmy za to auto z naszych środków. Wysłaliśmy klientce, tak, formularz płatności, żeby za niego, żeby się za niego rozliczyła. Dosyć długo do nas te pieniądze nie dochodziły, nie było odzewu od tej klientki, więc się z nią skontaktowałem. No i wytłumaczyła mi, jaka była historia tego samochodu. Otóż zgłosili się klienci po to, po to auto, po jej poprzednie auto, takiego samego Dodge'a Ram zakupionego na firmę, to jest też istotne, że na firmę. Słuchajcie, przyjechali do niej w weekend, dwóch panów, przy niej zrobili przelew do niej na konto, dali jej potwierdzenie, tak, przelewu, czy tam wysłali, wysłali mailem. No i zabrali auto i pojechali sobie, tak. No i pani czekała na ten przelew. Słuchajcie, czekała jeden dzień, drugi, trzeci, przelew nie, przelew nie dochodził. No i co się okazało? Okazało się, że przelew do niej nie doszedł. Prawdopodobnie albo ktoś ten przelew od razu po, po jego wykonaniu, ktoś zadzwonił do banku z autoryzacją i cofnął ten przelew, albo też tak podejrzewamy, że była to jakaś fejkowa aplikacja, tak, która, która e, była imitacją, tak, takiego, takiego systemu bankowego. W każdym razie, z tego co pani mówiła, to auto wyjechało na, na Ukrainę. E, dlaczego ta firma jest taka istotna? Tak? Dlatego, że obowiązują limity wpłat gotówkowych przy transakcjach pomiędzy firmami, tak? Dlatego też oni nie dali jej gotówki, tylko zrobili przelew, tak? Przelew, który oczywiście nie doszedł. Także w tym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o tej historii, przestrzec Was również o, przed, przed takimi próbami oszustwa, żebyście, żebyście mieli tego świadomość, tak, że są takie historie. Oczywiście pani nie miała za co zapłacić nam za ten samochód, tak, także został on naszą własnością, a konkretnie, konkretnie moją. E, powiem Wam szczerze, że ja też się spotkałem z czymś takim. Kiedyś sprzedawałem jakieś auto, również pamiętam, że miałem na firmę. E, przyjech- zadzwonili do mnie jacyś klienci z Rumunii, bodajże z Rumunii. Pamiętam, przyjechała trójka tych ludzi. Przyjechał starszy facet, który o, wyglądał bardzo od razu podejrzanie, z jakimś takim młodym, który się w, nie odzywał, i z córką podobno tego faceta, taką, e, taką zblazowaną blondynką. E, Pamiętam ją do tej pory, tak? I słuchajcie, e, dwa dni mnie męczyli, tak, żeby ten samochód im sprzedać na firmę. O co chodziło? E, Kupując samochód na firmę, robiąc, robiąc tak zwaną, tak, tak zwaną sprzedaż wewnątrzwspólnotową, czy nabycie wewnątrzwspólnotowe, e, sprzedajemy ten samochód po kwocie netto. Czyli oni nabywają ten samochód po kwocie netto, tak? E, najprawdopodobniej ta firma, ta, którą oni tam niby mieli, e, była firmą nieistniejącą, tak? I ja sprzedając ten samochód po kwocie netto, musiałbym później oddać, oddać V A T, tak? Który sobie wcześniej odliczyłem. Wiem, że bardzo popularne są takie, są takie oszustwa, także uważajcie bardzo proszę, jak dzwonią na przykład ludzie do Was, że chcą kupić samochód, chcą Wam wysłać potwierdzenie przelewu, wysłać po niego lawa, lawetę, to jest bardzo popularny numer. Wielu naszych klientów na to się prawie nabrało, tak, bo, bo gdzieś tam się zorientowali. Jeden nasz taki stały klient, pamiętam, że zadzwonił do mnie właśnie, że jadą klienci, że, że są zainteresowani, żeby pomóc mu tłumaczyć rozmowę między nimi po angielsku. Ja od razu powiedziałem, że to jest, że to jest przekręt. A facet jest naprawdę bardzo inteligentnym facetem, tak, na, ma wysoką pozycję i mimo tego dał się na ten stary numer z rękawicą nabrać. Także uważajcie bardzo proszę, tak, żeby was to nie dotknęło. Pamiętajcie, nie ma kasy na koncie, nie ma kasy w ręku, nie wydajemy, nie wydajemy samochodu.
Powiem Wam teraz o naprawie tego samochodu. Samochód był dosyć, znaczy inaczej, ja bym tego samochodu może nie kupił w takim stanie, sam bym go nie kupił, może nie dlatego, że był mocno uszkodzony, tylko dlatego, że akurat części do Dodge'a Ram są bardzo drogie i tutaj bardzo dużo elementów, tak, musiało być wymienionych. Jak wyglądał samochód przed e, uszkodzeniem, e, możecie sobie zobaczyć na, na planszy, którą Wam pokazujemy w tym momencie. E, jak widzicie, auto jest, dostało przodem i prawym tyłem. Jeśli chodzi o ten przód, no wygląda to dosyć, dosyć brzydko, ale za dużo się tutaj też nie, nie wydarzyło, tak? Auto dostało bardziej górą, tak? Także ta maska tak się zawinęła dosyć, dosyć nie, nieładnie, ale podłużnice były nieuszkodzone, trochę tam chłodnice um, ucierpiały, tak? Błotnik jeden, jeden, drugi, te kły, które tam są z przodu, tak zwane, tak zwane kły, tak? To są takie wsporniki. Jeśli chodzi o uszkodzenia tyłu, to zobaczcie, że było tutaj uszkodzona, uszkodzona tylna oś i prawy tylny błotnik, tak, i klapa. Generalnie części do Dodge'a Ram są bardzo drogie, także sama naprawa była kosztowna, ale naprawiliśmy to bardzo, bardzo dobrze, bardzo sprawnie. Samochód, wiedziałem, że to będzie trudna dosyć robota, dlatego samochód oddałem do najlepszych blacharzy, jakich znam, czyli do Kuby i do Piotrka. Ten, kto sprowadza z nami samochody i naprawia u nas, to, to znają Piotrka i Kubę. Natomiast lakier robił Adrian. Adrian jest jednym z dwóch najlepszych lakierników, jakich znam. Także samochód został oddany do naprawdę najwyższej klasy specjalistów. Jeśli chodzi o problemy przy naprawie tego samochodu, to największym problemem były tutaj e, był dobór części, tak? Dlatego że części do tych samochodów nie jest dużo. Jest dostępnych dużo, dużo zamienników, tak? Są też oryginały, oryginały są bardzo drogie. Najpierw zamówiliśmy wsporniki z błotników, te tak zwane kły, w zamienniku, które okazały się być fatalnej jakości, a nie były naprawdę najtańsze. Skończyło się tym, że zamawialiśmy oryginalne moparowskie. I tak samo było z błotnikami przednimi. Błotniki najpierw zamówiliśmy w zamienniku. Ten zamiennik był fatalnej jakości, w ogóle nie chciało się to spasować i skończyło się na tym, że są założone oryginalne moparowskie. Jeśli chodzi o maskę, to maska jest kupiona w zamienniku, jest bardzo dobrej jakości. Tak samo grill przedni Również jest w zamienniku. E, Lampy zostały do tego samochodu e, kupione również w zamienniku bardzo dobrej jakości, super to świeci. Także dużo elementów zostało kupionych, zostało kupionych w zamiennikach, ale niektóre musieliśmy niestety kupić w oryginale, tak samo jak prawy tylny błotnik. Też jest kupiony w oryginale. Klapa tylna jest w zamienniku, jest to bardzo dobrej jakości zamiennik, porównywalny do oryginału. Trochę problemów nam przysporzyła oś tylna, dlatego że ten samochód jest mocno bardzo doposażony i ktoś zmienił, e, fabrycznie oczywiście, tak, została, została troszkę inna tylna oś zamontowana o trochę innych przełożeniach. E, Dosyć długo trwało, żeby tą, żeby tą oś e, zamówić. Musiałem zamawiać tą oś ze Stanów Zjednoczonych, ale została zamontowana, tak, wszystko zostało tutaj, wszystkie komponenty zostały podogrywane, bo uszkodzona była pompa A B S-u, zamówiliśmy nową, nową oryginalną pompę. Tak samo pompę do sterowania zawieszeniem pneumatycznym, tak? Zostało to, zostało to wymienione, zostało to dokodowane. Także efekt no, wyszedł, sami zobaczcie, tak? Samochód prezentuje się, prezentuje się, prezentuje się świetnie, tak? Także słuchajcie, tak naprawdę każde auto da się naprawić, tak? Czy na przykład no, te bardzo popularne podłużnice, dużo ludzi mówi, jak jest podłużnica uszkodzona, to tam coś się dzieje, tak? Także e, tak wcale nie jest, tak? Podłużnicę się naprawia, wymienia się, tak? Także taka zostawiona podłużnica e, nie odbiega swoimi parametrami e, zgnieceniowymi do, do takiej podłużnicy wstawionej fabrycznie, tak? Także słuchajcie, każde auto da się naprawić, tak? To jest kwestia tylko środków. Ja osobiście bym Dodge'a Ram tak uszkodzonego nie kupił, tak? Z uwagi na koszt części, tak? No, chcąc nie chcąc, po prostu ja się stałem właścicielem tego samochodu, także go naprawiłem. Udało się, no, w miarę rozsądnych kosztach to zrobić. Powiem Wam szczerze, innych samochodów europejskich, tak, bym się nie bał kupić w takim stanie. Ten samochód w zasadzie źle wyglądał na zdjęciach, ale tak naprawdę no, nie było tam jakoś nie wiadomo ile z tym, ile tych uszkodzeń. Samochody europejskie tak, słuchajcie, zawsze przy zakupie samochodu patrzcie na, na części, tak, bo czasami wiecie, samochody, które są, które mają bardzo drogie części, lepiej kupić mniej uszkodzone, lepiej zawsze dopłacić do samochodu niż do naprawy, tak. Samochody, do których części są, są tanie, których jest, jest duży dostęp, to można kupić nawet bardziej uszkodzone, wiecie, bo, bo części są, części są niedrogie. Takimi samochodami do których są niedrogie części, tak, to są, to są na przykład Mercedesy, wbrew pozorom, nie są drogie, tak, B M-ki, wszystkie, wszystkie F-ki, tak. Jeśli chodzi o serię G, to y, pamiętam, że te części na początku były bardzo tanie, później jak się te samochody spopularyzowały, to części zaczęły się, zrobiły się bardzo drogie. Generalnie jest tak, że do samochodów bardzo popularnych, których jest dużo na rynku, te części są drogie, a do samochodów, które nie są popularne na rynku, gdzie nie ma dużego, dużego popytu na te części, wbrew pozorom te części nie są, nie są, nie są, nie są drogie, tak? Takim autem, gdzie takim wyjątkiem, tak jest na przykład Lexus. Te samochody nie są bardzo popularne, a części są bardzo drogie, tak? Nie wiem, z czego to wynika. Także uczulam Was zawsze przed zakupem samochodu, zwracajcie uwagę na, na części, na koszty części, bo to generuje największy koszt przy naprawie. Jeśli będziecie naprawiać podobny samochód, to zwróćcie bardzo uwagę na te elementy. Tutaj przy, tutaj przy błotniku jest taki wspornik, tak, tak zwany kieł. Te elementy muszą być kupione w oryginale, dlatego że zamienniki są dosyć słabej jakości i nie pasują się. Jak naprawialiśmy ten samochodzik, kupiliśmy również zamienniki błotników przednich, które w ogóle nie pasowały, nie chciały się spasować. Także skończyło się na oryginalnych moparowskich. Reflektory przednie. Reflektory są kupione w zamienniku bardzo dobrej jakości, rewelacyjnie świecą. Tutaj nie musicie przepłacać za oryginały, bo te są, bo te są wystarczające. Maska jest w zamienniku. Jest to aluminiowy zamiennik naprawdę świetnej jakości, w ogóle nie odbiega od, od oryginału. E, Grill, z tego co pamiętam, e, kupowaliśmy w zamienniku e, bardzo dobrej jakości, także tutaj, tutaj jest wszystko ok. E, Ten napis musiał być kupiony w, w oryginale. E, Zderzak jest kupiony w oryginale, ale już, ale już wypełnienia są, są w zamiennikach, tak? Także te zamienniki są akurat, są akurat świetnej jakości. Te plastiki wszystkie to wiadomo, to wiadomo oryginał. Jeśli chodzi o chłodnicę, to do tego samochodu też musiały zostać kupione chłodnice oryginalne. Jak wyglądał ten błotnik, możecie sobie zobaczyć na załączonym zdjęciu. Błotnik został kupiony w oryginale. Z tego co wiem, to nie, to nie ma do niego zamienników. Także jest to oryginalny błotnik. No, wygląda, jak sami widzicie, bardzo ładnie. Listwy są dostępne tylko w oryginale. Te listwy nie są tanie wbrew pozorom. Kolejnym elementem, który został wymieniony, to jest klapa tylna. Klapa tylna jest kupiona w zamienniku, aluminiowa.
E, Także śmiało można, można ten zamiennik stosować, tak? Nie trzeba kupować oryginału. E, Bardzo ładnie pasuje, wszystko tam się, wszystko tam się super zgrało. Kolejnym bardzo ważnym i też kosztownym elementem są lampy tylne. Lampy tylne akurat kupiliśmy cały komplet w zamienniku, bodajże marki Tyc. Wyszło to bardzo przyzwoicie kosztowo, tak, w porównaniu do oryginału. I co jest bardzo istotne, to te lampy już świecą w sposób europejski, czyli nie musimy wymieniać diod, nic tutaj z nimi robić. Lampy oczywiście są z wbudowanymi czujnikami zbliżeniowymi BLIS, tak? Także śmiało można kupować, kupować te zamienniki, są, są rewelacyjne. Wielu z Was zapyta, jak się jeździ tym samochodem. No cóż, jest to samochód na pewno wyjątkowy z uwagi na jego, na jego gabaryty. Ja, jak mówiłem w jakimś z poprzednich filmików, nie przepadam za dużymi samochodami. Ten samochód jednak, powiem Wam szczerze, nie jest wyjątkowy z uwagi na to, jakie ma możliwości, tak, przewozowe. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, jak jest wykończony, jakie ma wyposażenie. Otóż to jest wersja limited, także ten samochodzik ma tak naprawdę na pokładzie wszystko, tak? Mamy kamery trzysta sześćdziesiąt, audio Harman Kardon, które naprawdę, naprawdę fajnie gra. Jest super wykończony, ma wszystkie bajery. Bardzo ciekawą rzeczą w tym samochodzie jest zawieszenie Air Suspension, czyli zawieszenie pneumatyczne, która pozwala nam ten samochodzik obniżać albo podwyższać w zależności, co potrzebujemy, tak? Czy chcemy jechać autostradą, wtedy włączamy tryb aero, obniżamy go maksymalnie. Jeśli chcemy coś przewieźć, czy jedziemy po nierównym terenie, możemy sobie ten samochód podnieść. Kiedyś, nie jeżdżąc takim samochodem, zastanawiałem się, kto kupuje takie samochody, tak? Po co takie wielkie auto? Ale słuchajcie, jak, jak zacząłem jeździć tym samochodem, to zaraz okazało się, że mam jakieś palety do przewiezienia na działkę, coś tam jeszcze. Zaraz się zgłosił kolega, który chciał przewieźć jakąś sofę. Także na pewno mieszkając na przedmieściach, na dalekich przedmieściach, gdzieś tam na wsi nawet, na pewno rozważyłbym posiadanie takiego samochodu, nie jako pierwsze auto w rodzinie. Podejrzewam, że też nie jako drugie, ale jako trzecie, tak? Naprawdę, naprawdę jestem, potrafię teraz zrozumieć ludzi, którzy są fanami takich samochodów typu pick-up, generalnie takich, takich dużych samochodów. No i powiem Wam szczerze, że przekonałem się do tego auta. Może, może nie na co dzień, bo ja, ja lubię dosyć szybko jeździć. Przy dużych prędkościach ten samochód jednak nie jest jakiś mega stabilny, tak? Mam tutaj na myśli prędkości tak sto sześćdziesiąt w górę, ale do tej prędkości naprawdę, naprawdę daje radę, jest bardzo komfortowy. Myślę, że w trasę by się tym bardzo fajnie, bardzo fajnie jechało.
E, No cóż, e, bardzo mnie ten Dodge Ram zaskoczył, tak? Em, Nie był zawsze Dodge, zawsze samochody typu pick-up kojarzyły mi się z takimi, wiecie, prostymi samochodami gdzieś tam na wioskę do wożenia jakichś tam, jakichś tam rzeczy. A to naprawdę, jeśli ktoś lubi, lubi takie samochody, e, może być śmiało używany jako auto daily. Nic mu nie brakuje pod względem osiągów, pod względem komfortu, wyposażenia. Naprawdę auto, naprawdę auto jest super, tak? Także jak ktoś by chciał mm, z Was kiedyś rozważał zakup takiego samochodu, to z całego serca e, Wam polecam takiego właśnie oto, oto Dodge'a Ram. Naprawdę się nie zawiedziecie. A propos pikania, kiedyś, wiesz co, mój kolega miał taką Nokię, wiesz, coś mu pikało, jak rozmawiał, takie słowo, takie pikania. Pik. Pojechał, wiesz, do serwisu, oddał ten, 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 wiesz, ten e, telefon do serwisu. Powiedzieli, że jest ok. Znowu mu to pikało, zawiózł go znowu do tego serwisu. To pika panu, tak? Pika panu, tak? Słyszę pan taki pika. <laughs> Że coś ma, wiesz, z głową nie halo, no nie? Panu pika, tak? Wiesz, co?